Tak, jasne. Z pewnością rozwalenie monitoringu wam na pewno pomoże. Jebane debile. Dobra. Tak jak już wspominałem, to już czas. Muszę wezwać tego jebanego snajpera. Aczkolwiek miał być to hitman, ale chuj tam. Nie zgodził się na współpracę. No dzień dobry, ej kurwa, ty nie jesteś assassin. Skąd jesteś? Kim ty jesteś? A zresztą, dobra, jeden chuj. Słuchaj mnie, jestem Robert i...
Hello, Mister Robert, how can I help?
Ech. Y, do you speak Polish?
Still same targets. Okay, show me.
Tak, jasne, zaraz ci pokażę wszystko. E, dobra, słuchaj, będziesz miał dosłownie jedno zadanie, jedno. Więc teraz słuchaj. Wszystko już ci opowiedziałem, więc myślę, że rozumiesz, o co mi chodzi. E, poczekaj na sekundę. Jebane gówno.
What the fuck? Excuse me, but how you still don't catch them?
Słuchaj mnie, jebany Brytyjczyków, weź mnie nie wkurwiaj, naprawdę mówię ci, to jest cięższe niż się wydaje. Dlatego tobie powierzam tą jebaną robotę, bo, bo w sumie nie wiem co. Jesteś najtańszy na rynku, ale dobra, tam robisz co robisz, tak, super, zajebiście.
Mister Robert, I'm on the right place, copy. I see the yellow truck, strike inbound. Copy.
No tak, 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 wszystko przyjąłem, zajebiście, strzelaj.
Shit, and yes, I don't get money for this.
Ja pierdolę, no po prostu nie wierzę, to są jakieś jaja. Jebany meteorolog się pewnie pomylił, co nie? Kurwa mać. Wiesz co, mnie tylko zastanawia, jak przeżył kurwa ten w tej ciężarówce.